Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
A dzisiaj gościem Agnieszki Michajłów, gościem Radia Gdańsk jest Tomasz Pałasz, prezes Młodzieży Wszechpolskiej, otwierający listę Ruchu Narodowego w wyborach do Parlamentu Europejskiego na Pomorzu.
Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie.
Kim pan jest, panie Tomku?
Tak jak pan redaktor przeczytał, prezesem Młodzieży Wszechpolskiej od roku dokładnie.
Dobrze, a wie pan co, jak myślę sobie tak Młodzież Wszechpolska i myślę, że większość z nas to pamięta Roman Giertych. Ale dziś gdzie jest Roman Giertych? Wydawało się, że Roman Giertych, Młodzież Wszechpolska to są ludzie tacy ideowi. A on dzisiaj przestał być ideowy? Już nie jest dla was bohaterem?
Ciężko mi jest komentować losy pana Romana Giertycha. Kiedy ja dołączałem do Młodzieży Wszechpolskiej, to był rok 2008-2009, to już te drogi Młodzieży Wszechpolskiej, Ruchu Narodowego, Obozu Narodowego w ogóle i pana mecenasa Giertycha się rozeszły. Tak jak mówię, ciężko mi jest komentować dzisiaj, ponieważ, no, tak jak wiemy, niektórzy ludzie, którzy wychodzą już z polityki, którzy znajdują się nagle na bocznym torze, później szukają różnych sposobów, żeby do tej polityki wrócić. Dla mnie osobiście ten sposób powrotu do polityki, który wybrał mecenas Giertych, nie jest godny pochwalenia.
Powiedział pan, że Polska ma dwóch sojuszników. To są pańskie słowa. Polska armia i polski naród. Armię trzeba odbudować, a naród przeszkolić i uzbroić. Co pan nam proponuje?
Przede wszystkim w Polsce potrzebna jest odbudowa pewnego ducha, myśmy to nazwali w naszym programie wojennego, natomiast chodzi o pewien taki, tak, wojennego, dokładnie.
Wojennego? Pan chce wojny?
Nie, nie chcę wojny. Chcę, żeby polski naród i polskie społeczeństwo było zdolne do ewentualnej obrony. I nie tylko po to, że zakładam, że w przyszłości będziemy świadkami jakiegoś konfliktu zbrojnego. Mam nadzieję, że nie. Natomiast po to się utrzymuje wysokie nakłady na wojsko, po to się utrzymuje sprawną, zmodernizowaną armię i po to ma się ten komponent, którego w Polsce brakuje, czyli obronę terytorialną, żeby odstraszać. Żeby żaden agresor z zewnątrz nigdy nie pomyślał nawet, że mu się opłaca do nas wchodzić. Na Ukrainę Rosjanom opłacało się wejść, ponieważ teraz widzimy, co się dzieje. Tak zwane zielone ludziki chodzą po ulicach, tak? I nikt nie jest w stanie się im przeciwstawić.
No dobrze, ale to co? To mamy powrócić do armii takiej, jaką mieliśmy w okresie PRL-u? Jak to ma wyglądać?
Przede wszystkim uważam, że potrzebny jest powszechny pobór i dobre jest dla społeczeństwa, kiedy młodzi mężczyźni odbywają służbę wojskową w jakimś tam wymiarze czasu.
A pan by poszedł do wojska?
Gdybym miał taką możliwość, gdyby był pobór powszechny, to ja bym się z tego cieszył. Natomiast o co mi chodzi, pani redaktor, chcę powiedzieć, że potrzebna nam jest silna armia, niekoniecznie taka jak w PRL-u, ponieważ potrzebna jest też odbudowa pewnego ducha i moralności.
Koledzy pańscy też?
Mam nadzieję, że w przyszłości będzie to możliwe. Potrzebna jest armia nie tylko sprawna, ale też z wysokim morale.
No dobrze, ale jak to morale kształtować? Pytam, czy pańscy koledzy chcieliby dzisiaj pójść do wojska, chcieliby spędzić tam na przykład, nie wiem, 2 lata jak kiedyś.
2 lata to zdecydowanie zbyt długo. Jeżeli mówimy o poborze powszechnym, znaczy przede wszystkim tak, panie redaktor, na początku powinno się ułatwić dostęp do wojska tym ludziom, którzy chcą. W mojej opinii Narodowe Siły Rezerwowe nie są wystarczająco,
Ale on jest dzisiaj utrudniony? A dlaczego? Ja mam nawet słyszę takie informacje i czytam, że mają problem z naborem, z dobraniem odpowiedniej liczby kandydatów.
ponieważ oferta, którą przedstawiają, nie jest dobra. Ja mam nadzieję, że po ostatniej reformie, która bardzo przyspieszyła notabene w związku z wydarzeniami na Ukrainie, widzimy, jak sytuacja międzynarodowa potrafi wpływać na sytuację w Polsce.
Tak, jakieś ma być nowe szkolenie 10 tysięcy ochotników. Może się pan zgłosić.
Dzisiaj się... <laughs> Panie redaktor, z tego co wiem, dzisiaj zaczęło się szkolenie na Bałtyku. 14 okrętów, tak? I to też jest efekt pewnej destabilizacji regionu związanej z tym konfliktem na Ukrainie.
Ale panu takie szkolenia się, jak rozumiem, podobają, bo pan mówi o pewnym duchu wojennym.
No jak najbardziej szkolenia dla wojska są potrzebne, tak? Żeby to wojsko utrzymywać w stanie gotowości.
No dobrze, a co to znaczy, żeby odbudować polską armię oprócz tego ducha? Mówi pan, że każdego roku prawie 2% PKB przekazujemy na armię. To jest właściwie na przykład w tym roku 30 miliardów złotych. Ten cały plan modernizacyjny mówi 130 miliardów złotych. To jest dużo.
Pani redaktor, z tego co wiem, to jest to ponad 30 miliardów, natomiast rocznie jesteśmy zobowiązani przez ustawę przekazywać 1,95% PKB, a to nie jest realizowane.
Dokładnie tak.
Nawet to nie jest realizowane.
A uważa pan, że ponad 30 miliardów rocznie to mało?
Oczywiście to jest mało na armię. NATO sugeruje swoim członkom, państwom zrzeszającym, aby przeznaczały minimum 2% PKB na rozwój, modernizację sił zbrojnych. Dlatego uważam tak, że jest to zbyt mała kwota. Zresztą kiedy...
A wie pan, ile się przekazuje w Polsce wydaje na naukę i szkolnictwo wyższe?
Ja w tej chwili nie mam takich danych.
2 miliardy złotych. 2 miliardy, a ponad 30 na armię, a na zdrowie szeroko pojęte. Wie pan, ile procent PKB?
Na pewno pani redaktor mi powie.
4,5% PKB. Dlaczego? Albo właściwie może inaczej tak.
Czyli dwuipółkrotnie więcej niż na armię.
No na szczęście.
Na szczęście.
Kosztem czego mamy wydawać więcej na armię, proszę powiedzieć?
Pani redaktor, finanse publiczne rzeczywiście nie są z gumy, natomiast nigdy nie jest tak, że skądś nie można zabrać. Przede wszystkim powinniśmy odchudzić administrację państwową, powinniśmy zmniejszyć tą galopującą, postępującą biurokrację, która pochłania bardzo duże koszty.
Ale skąd? Wiem. Myśli pan, że z tej biurokracji, bo wszyscy tak by czerpali z biurokracji, <laughs> tylko jakoś nikt tego nie robi, że z tego by się dało?
No. Ciężko mi jest w tej chwili powiedzieć, nie przyszedłem tutaj do studia z pełną mapą wydatków państwa, natomiast myślę, że jest to do zrobienia.
A propos tego, że rozmawialiśmy o wojnie, wy w ogóle jako, nie wiem, czy Młodzież Wszechpolska, narodowcy lubicie taką wojenną retorykę, prawda?
Tak pani myśli?
No tak ja panu zacytuję, na przykład takie hasła. Na pierwszej linii frontu. Naszym zadaniem jest odwojowanie z rąk lewicowo-liberalnego salonu każdego fragmentu życia społecznego w Polsce. Robert Winnicki. Ruch Narodowy to nieumundurowana armia, która ma w Polsce przywrócić porządek.
Gdyby pani redaktor przeanalizowała wypowiedzi innych środowisk politycznych, ich liderów, chociażby Donalda Tuska czy Jarosława Kaczyńskiego, znalazłoby się może nie tak dużo, ale również sporo odniesień takich, nazwałbym to militarnych.
I to wszystko przez Ukrainę?
To jest język polityki. To jest język polityki nie tylko przez Ukrainę.
Zbudujemy polską siłę militarną, gospodarczą i polityczną. My, Ruch Narodowy. Jak zbudujecie?
Zbudujemy polską siłę, kiedy będziemy mieli wpływ na wydarzenia polityczne w tym kraju. Po to bierzemy udział w wyborach do Parlamentu Europejskiego, zresztą nie tylko po to, aby tam reprezentować polskie interesy, ale też po to, aby Ruch Narodowy mógł się zaprezentować wyborcom w Polsce, aby mógł rozwinąć właśnie to swoje polityczne skrzydło działania.
No właśnie, ale jak przekonać Polaków? Bo tak, ostatnie sondaże nie są dla was najlepsze. Rozumiem, że to jest jakiś plan na dłuższy marsz, ale po tej stronie prawej sceny politycznej, bo tak to trzeba powiedzieć, strasznie gęsto się robi. Już nie mówię, że są takie partie jak Prawo i Sprawiedliwość, ale proszę, Solidarna Polska, to prawie wasi sojusznicy. Ale proszę zobaczyć, na przykład Korwin-Mikke teraz rośnie w siłę.
Solidarna Polska to nie nasi sojusznicy. Myśmy otrzymali propozycję od tego ugrupowania wspólnej listy do Parlamentu Europejskiego, ale to odrzuciliśmy, dlatego że chcemy, tak jak pani redaktor powiedziała, szykujemy się na długi marsz, chcemy zbudować własną podmiotowość i wypromować własną markę. Jeżeli chodzi o sondaże, to problem polega na tym, że Ruch Narodowy jest jedynym komitetem wyborczym wyborców w tych wyborach, nie komitetem partyjnym ani koalicyjnym, w związku z tym nie jesteśmy uwzględniani w większości sondaży.
I liczy pan, że będzie z wami jak z Ligą Polskich Rodzin kilka lat temu w wyborach do Parlamentu Europejskiego, że byli tacy niedoszacowani w sondażach?
Ciężko jest powiedzieć na dzień dzisiejszy. Polska polityka to jest tak nieprzewidywalne środowisko, że naprawdę ciężko jest cokolwiek prorokować. Jeszcze słowo na temat tego, że jest gęsto. Wie pani redaktor, różnica pomiędzy Ruchem Narodowym a Solidarną Polską czy Polską Razem Jarosława Gowina polega na tym, że tamte ugrupowania to są takie projekty ad hoc. Na jedne wybory, na dwa wybory. No teraz mamy cały okres wyborczy, tak? Od tych wyborów do Parlamentu Europejskiego aż do parlamentarnych w przyszłym roku. Ja jestem przekonany, że jeżeli jedno z tych ugrupowań przegra powiedzmy dwie elekcje z rzędu, tak, bo znajdzie się poniżej progu, czy to wyborczego, czy finansowania później, to po prostu zniknie, wyparuje ze sceny politycznej. Tamci politycy przejdą, znowu zmienią barwy, przejdą do innych ugrupowań. Natomiast Ruch Narodowy tworzony jest przez ludzi młodych, którzy dopiero wchodzą w politykę, zaczynają budować tą swoją podmiotowość. Na naszych listach mamy najniższą średnią wieku, około 33 lat, z tego co pamiętam.
Tak, tutaj czytam listę tę pomorską, no to pan ma 24 lata.
Inni 27, 39 to chyba najstarsza. Nie, najstarsza osoba to ma 50 lat.
Tak, tak.
Ale, a nie, 62 lata. No, nie tak no.
Tak, tylko dwie, chciałem zaznaczyć, że tylko dwie osoby, co jest taką miarą tej zmiany, jaką proponuje Ruch Narodowy, zmiany pokoleniowej, tylko dwie osoby z naszej listy musiały podpisywać oświadczenie lustracyjne, że nie współpracowały ze służbami w PRL-u. Świadczy to o tym, że rzeczywiście dochodzi do takiej zmiany pokoleniowej i Ruch Narodowy jest w awangardzie tej zmiany.
Dobrze, a jeszcze porozmawiajmy o tej Unii Europejskiej, bo przecież o tych wyborach teraz rozmawiamy.
Tak.
Janusz Korwin-Mikke, wspominany już przeze mnie, powiedział ostatnio, że jego ugrupowanie idzie na wybory, by zlikwidować Parlament Europejski i zrobić z niego burdel. To jest cytat oczywiście. A wy po co idziecie? Bo przecież jesteście przeciwnikami integracji europejskiej w tej formie, jaka dzisiaj jest.
Ja nie jestem zwolennikiem tego typu języka politycznego. To jest z mojego punktu widzenia po prostu brak kultury politycznej. Ja uważam, że Parlament Europejski i Ruch Narodowy uważa, że Parlament Europejski nie jest niezbędny Europie. Tak poważne zmiany, jak na przykład likwidacja Parlamentu Europejskiego czy reforma innych instytucji Unii Europejskiej, to nie nastąpią z dnia na dzień, ani nawet z kadencji na kadencję. Natomiast ja jestem przekonany, że ten nowy Parlament Europejski, w którym będzie dużo ugrupowań eurosceptycznych, chociażby Jobbik na Węgrzech, Front Narodowy we Francji, to będzie Parlament Europejski pewnej zmiany kierunku. Przestaniemy dążyć ku federalizacji coraz głębszej, czego najlepszym wyrazem jest traktat lizboński, a zaczniemy dążyć ku Europie Wolnych Narodów.
Mówi pan, że nie jest pan zwolennikiem takiej retoryki, jaką prezentuje Janusz Korwin-Mikke, ale czy jest pan zwolennikiem szacunku między innymi na przykład do flagi Unii Europejskiej? Pańscy koledzy organizują takie happeningi w postaci plucia i deptania flagi.
Flaga Unii Europejskiej bezprawnie wisi przy polskich urzędach. Zgodnie
I to znaczy, że można na nią napluć?
z polskim prawem tylko biało-czerwona flaga ma prawo wisieć przy polskich urzędach. Natomiast my jako społeczeństwo jesteśmy celem takiej unijnej propagandy ze strony wszystkich partii systemu politycznego w Polsce. Najlepszym przykładem tej propagandy jest rządowy spot, który łącznie z kosztami emisji jest na klatkę droższy niż Piraci z Karaibów. To jest problem.
Profesjonalna produkcja.
Tak, profesjonalna produkcja. I wie pani redaktor, takie są właśnie efekty pogardy. Jeżeli rząd pochodzi...
Ale jakie efekty pogardy? Przepraszam bardzo, czy plucie na flagę, której wy nie uznajecie, a inni uznają, to nie jest pogarda?
To jest reakcja. To jest reakcja.
To nie jest brak szacunku?
Nie, to jest reakcja na to, jak marnotrawione są publiczne pieniądze po to, aby nam wpychać do głowy propagandę. Bo z moich pieniędzy, z pani redaktor pieniędzy, rząd zabiera te środki potrzebne na produkcję spotu, który jest, ciężko powiedzieć, ciężko nazwać czym, bo przedstawia największy sukces ostatnich 10 lat całego tego społeczeństwa za ciągnięcie środków z Unii Europejskiej. No, czy pani uważa, że to jest największy sukces nas jako Polaków w ciągu ostatnich 10 lat?
Pytałam zupełnie o co innego, bo to, czy nasza obecność w Unii jest sukcesem, czy nie, to jak pan dobrze wie, każdy ma swoją własną, prywatną ocenę i ta, którą pan prezentuje, nie jest jedyną obowiązującą, a można powiedzieć, że jest w mniejszości.
Tak.
Ja pytałam o pewien szacunek do symboli, ale też chętnie zapytam o szacunek do ludzi, bo jak słyszę przedstawicieli Ruchu Narodowego, którzy mówią, że idą do Europy, żeby walczyć z kimś takim, z pederastami, to jest cytat, tak? Którzy uważają, że niegodni są tacy ludzie jak Anna Grodzka lub Robert Biedroń, to pytam się, gdzie jest szacunek do człowieka?
Szacunek do człowieka jest zawsze potrzebny, natomiast
Ale Robert Biedroń zasługuje na szacunek, czy nie?
oczywiście tak jak każdy człowiek zasługuje na szacunek, to nie jest kwestia tego typu, jak pani redaktor przedstawia.
Nie jest? Robert Winnicki, cytat.
Nie.
Ruch Narodowy będzie dążył do tego, by oczyścić życie polityczne ze skorumpowanych elit i z postaci niegodziwych. Takie postaci są dziś symbolizowane przez Janusza Palikota, Roberta Biedronia i Annę i osobę Grodzką. O, przepraszam, osobę Grodzką.
Pani redaktor, jeżeli chciałaby pani w polskim społeczeństwie takiego stopnia demoralizacji, jaki mamy obecnie na Zachodzie, ja już nie będę wspominał o tym konkursie Eurowizji, bo no nie,
Możemy porozmawiać o tym. Ja pytam o szacunek.
naprawdę to nie są przyjemne rzeczy. Natomiast, żeby zatrzymać pewne zmiany społeczne, pewne zmiany, które dążą do podważenia pani redaktor, pewne zmiany, które dążą do podważenia praw naturalnych, na których oparta jest cała nasza cywilizacja, to potrzebne są czasami też radykalne słowa i radykalne działania.
Czyli takie na przykład, że poseł homoseksualny jest w Sejmie, tak? Ale proszę powiedzieć, dobrze, rozumiem. Czy w takim razie na przykład osoby homoseksualne nie miałyby praw wyborczych?
Nie no, to nie jest, to mnie absolutnie nie interesuje, kto jaką ma orientację. Dla mnie, mi chodzi o to, żeby orientacja seksualna czy jakiekolwiek tego typu rzeczy nie były kategorią, dla której ktoś jest wybierany. Tak?
Ale wybierany jest ten, kogo ludzie chcą wybrać, tak? Jeśli będą chcieli wybrać pana, to wybiorą pana. Jeśli chcą wybrać Roberta Biedronia, niech wybiorą Roberta Biedronia. Może dlatego, że ma zielone włosy, albo będzie miał brodę, albo nie będzie miał brody, albo ja będę miała brodę i tak dalej.
I to jest, pani redaktor, problem naszej demokracji.
Wolny wybór. A nie wolny wybór?
Wolny wybór, owszem, natomiast ja bym chciał, żeby jedynym głównym kryterium, jakie biorą ludzie pod uwagę, kiedy idą do wyborów, zakreślać kratki przy kartach wyborczych, są kompetencje. Zdaję sobie sprawę, że każdy ma wolny wybór, tak pani redaktor, każdy ma wolny wybór, natomiast powinniśmy dążyć ku temu i robić wszystko, aby właśnie kompetencje były podstawą wyboru polityków w tym kraju.
Zgadzam się, ale obserwujemy oboje te wybory, ja trochę dłużej, różnego rodzaju wybory. To niestety tak często nie jest. Dziękuję panu za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję uprzejmie.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.